Dziś Wisła dwa Kraków wraca w meczu z Watrą Białka Tatrzańska. Godzina jedenasta, siedemnastego marca. Na to spotkanie zaprasza Julian Dulęba pod wodzą Bartosza Bąka. W bramce jeden Kacper Szewczyk, dwa Karol Sałamaj, trzy Jakub Niewiadomski, cztery Oliwier Micek, z numerem piątym Jakub Złoch, sześć to kapitan zespołu Mariusz Kutwa, z siódemką Wiktor Szywacz, osiem Mark Grau, dziewięć Dominik Sarga, dziesięć to Karol Tokarczyk, z numerem jedenastym Filip Baniowski, w bramce jeden Wadym Kobal, trzy to Mateusz Sławecki, sześć Mateusz Bocheńczak, siedem Łukasz Młynarski, z numerem ósmym Mikołaj Styrczula, jedenaście Aleksander Zembala, trzynaście to Marcin Młynarski, czternaście Karol Płonka, piętnaście Wołodymyr Lucenko, szesnaście Peter Drobnak, osiemnaście to Krystian Dudek.
Tak.
Tak rozpocznie to spotkanie dwudziestej kolejki czwartej ligi. Szywacz. Grał. Hiszpan sprytnie z uderzeniem broni Wadym Kobal bez większych kartki. Daniel Ramirez, Michał Simons dzisiaj. To jest informacja, że nie możemy skorzystać z tych piłkarzy, powiedzieli nam ludzie ze sztabu Bartosza Bąka. Wychodzi z bramki Kobal, duży błąd, ale faulowany Wadym Kobal. Jeszcze raz zobaczymy tą sytuację. Mam wrażenie, że nie było tu żadnego przewinienia, po prostu golki. Złoch. Sałamaj. W polu karnym Szywacz i mamy wskazanie na wapno. Rzut karny, faulowany, grający z numerem siódmym Wiktor Szywacz.
Trenerze, trenerze, był bliżej, widział lepiej. Trenerze, był bliżej.
Interpretujemy tą sytuację i na pokonanie po raz pierwszy w tym spotkaniu Wadyma Kobala. Szywacz kontra Kobal. Szywacz pewnie strzela, wykonuje tą jedenastkę i Wisła Kraków w szesnastej minucie za sprawą Wiktora Szywacza wychodzi na prowadzenie w tym spotkaniu. Wiktor Szywacz pewnie dobrze wykonuje ten rzut karny. Zrobił to naprawdę perfekcyjnie. Niewiadomski, Tokarczyk, Paniowski. Paniowski ze strzałem, piąstkuje Kobal.
Bez faulu!
Czteroosobowy mur, Wadym Kobal.
Idziemy na odbitą!
Uderzenie bezpośrednio na bramkę Kobala. Interwencja golkipera Watry Białka Tatrzańska. Mocny strzał.
Dziunia, Dziunia, siedzi trochę, jest dużo miejsca.
Dobre uderzenie, piłka zmierzała w środek bramki. trzydziesta trzecia minuta. Stały fragment gry dla Wisły Kraków.
trzy, dwa, jeden, gra. Krótki.
Strzał bezpośredni na bramkę Kobala. Skutecznie powstrzymany przez Mariusza Kutwę.
Dobre, mierzone było to zagranie, ten strzał. Bardzo dobrze Mark grał, sporo miejsca, sporo przestrzeni wypatrzył Szywacza, Szywacz schodzi do środka, Szywacz! Piękne trafienie Wiktora Szywacza! Ależ otwarcie tej drugiej połowy w wykonaniu Wiktora Szywacza dopisuje drugą bramkę w tym spotkaniu. Wiktor Szywacz najpierw pokonał Kobala z rzutu karnego, teraz robi to w przepiękny sposób, jakże skutecznie wykańczając tą składną, piękną akcję Wisły dwa Kraków. Szywacz schodzi do środka, mija jednego, drugiego rywala. Pięknym technicznym uderzeniem pokonuje Wadyma Kobala. Bez szans bramkarz Grał. Mark grał do Szywacza, Szywacz do Sargi. Sarga pada w polu karnym, nie ma rzutu karnego. Piłkarz drużyn młodzieżowych Lecha Poznań, podobnie jak Jakub Niewiadomski, przebył drogę przez Akademię Lecha, teraz występuje w rezerwach Wisły. Świetne zagranie piłki na pozycji spalonej Jakub Niewiadomski. Byłoby to kolejne trafienie, już druga nieuznana bramka przez Krystiana Chrabąszcza w tym spotkaniu na rzecz Wisły Kraków. Najpierw Szywacz. Gruszkowski kontra Szywacz. Szywacz do środka. Szywacz z uderzeniem, tym razem nie strzelił. Drugie naprawdę pięknej urody na start drugiej połowy. Zagranie piłki w pole karne, wychodzi z bramki Szewczyk. To była świetna decyzja i dobra interwencja Kacpra Szewczyka. Młynarski. Świetna interwencja Szywacza. Sarga bardzo dobrze, Sarga przestrzelił w tej sytuacji. Sarga to również jeden z piłkarzy, który otrzymał szansę jesienią od Mariusza Jopa w pierwszym zespole. Zagrał jedno spotkanie na poziomie pierwszej ligi. Gruszecki. Łukaszczyk, Gruszecki, Gruszecki w polu karnym, Gruszecki, dogranie piłki, mamy bramkę kontaktową dla Watry Białka Tatrzańska. Bardzo dobra akcja Gruszeckiego i Łukaszczyka, który pojawił się przed momentem na murawie. Analizujemy jeszcze raz dogranie piłki do Zębali. Próbował wybijać piłkę z linii bramkowej. Czasowy asystent Mariusza Jopa, Bartosz Bąk. Styrczula, bardzo dobre zagranie do Dudka. Dudek, Dudek indywidualnie ze strzałem broni Szewczyk. To nie koniec zagrożenia, ależ okazja dla Watry Białka Tatrzańska. Dudek miał szansę na poprawkę po tej interwencji Kacpra Szewczyka, ale zabrakło precyzji. Dobra próba Dudka. Włączył się do akcji stoper Wisły, Kutwa. Niewiadomski, Niewiadomski ze strzałem, wypluwa tą piłkę. Kobal, to nie była dobra interwencja, ale wyręczył go Drobnak.
Niewiadomski wyszedł z takiego dośrodkowania centrostrzał. Wydawało się, że bardzo prosta piłka, ale odbiór piłki przez Wisłę dwa Kraków. Kaczówka. Kaczówka indywidualnie, Kamil Kaczówka. Kaczówka w polu karnym ze strzałem broni Wadym Kobal. Nara. Akcja Watry Białka Tatrzańska. Bocheńczak. Zagranie piłki w pole karne i była to bardzo dobra. Jeszcze Drobnak. Drobnak dogrywa piłkę w pole karne przed szansą. Był Płonka, ale nie przyjął dobrze tej piłki. Nie ma faulu, gramy dalej. Gruszecki fauluje. Sporo kontrowersji. Jeszcze raz, nie najlepsze przyjęcie piłki przez Płonkę. Do Bocheńczaka. Bigos! Ależ dobre było to wstrzelenie piłki. Piłka jeszcze nie wychodzi poza boisko. Oglądamy jeszcze tą akcję, kiedy Watra była w stanie zagrozić Szewczykowi. Jeszcze Drobnak zawahał się i to była zła decyzja. Piłkę przejmuje Karol Tokarczyk. Tokarczyk i Kaczówka, nadbiega Sarga. Tokarczyk z uderzeniem broni Wadym Kobal. I to jest ostatni gwizdek sędziego Krystiana Chrabąszcza w tym spotkaniu. Wisła dwa Kraków pokonuje dwa do jednego zespół Watry Białka Tatrzańska w meczu dwudziestej kolejki czwartej ligi jako Małopolska.